Cześć wszystkim, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak używać i wgrać plugin RocketBoots na serwerze Minecraft. Plugin ten wprowadza nam dodatkowe umiejętności właśnie gdy nosimy buty. Przygotowałem sobie tutaj właśnie e, każdą parę butów, no i może zacznijmy od diamentowej pary. Mamy, mamy ją sobie oczywiście na sobie, klikamy Shift e, i zostajemy tak jakby wyrzuceni. A gdy klikamy kilka razy już tą, tego, ten Shift, to może sobie po prostu latać, prawda? W ten sposób. Dobra. E, kolejna para to oczywiście żelazna. Klikamy Shift e, i możemy oczywiście biegać. Znaczy tutaj w sumie nie trzeba klikać Shiftu, żeby e, biegać szybciej. Po prostu tutaj biegamy jak na, na sprincie. A gdy klikniemy dwa razy W, to biegamy jakby po prostu dwa razy sprint, prawda? E, gdy podejdziemy do takiej na przykład krowy i klikniemy Shift i puścimy, to ta krowa automatycznie jest wyrzucana. Im dłużej przytrzymamy, tym, e, tym dalej ona zostanie wyrzucona. Jak widać, prawda? W ten sposób to działa. Kolejna para butów to gold. Klikamy Shift i po prostu e, na kucaka szybciej mm, oczywiście biegamy, prawda? Chodzimy. W ten sposób to działa. E, kolejna para butów tak samo przyspiesza nas, tylko że tutaj już jest naprawdę e, zawrotna szybkość. Tutaj nawet nie można nadążyć, gdzie się, gdzie się oczywiście biegnie. Więc w ten sposób to, w ten sposób to działa. E, zaś w butach e, skórzanych, gdy podejdziemy do jakiejś takiego właśnie mobka, zaraz zobaczmy, tylko musimy podejść. E, musimy kliknąć prawy na takiego mobka i ten mobek zostanie daleko wyrzucony w powietrze. E, tylko podlećmy sobie do takiego, do takiej krowy. Prawy przycisk, e, myszy i ta krowa została bardzo daleko wyrzucona. Spróbujmy jeszcze na tych, na tych kilku krowach. Pół, pum i wszystkie umierają. Pum. Kolejna. Wysoko w górę oczywiście ona sobie e, lata. No i myślę, że ogólnie plugin jest naprawdę bardzo przyjemny i może się przydać na różne serwery. Teraz może Wam nie wymyślę, na jaki serwer może się przydać, pod jaką kategorię taki serwer może podchodzić, ale myślę, że jeśli ktoś by chciał stworzyć jakiś ciekawy serwer, to myślę, że może tym, tym właśnie pluginem urozmaicić ten właśnie swój serwer. Tak więc może przejdźmy teraz do instalacji tego pluginu. Jeśli chodzi o instalację, to jest ona naprawdę bardzo prosta. Wchodzimy na link podany w opisie i z tej strony oczywiście pobieramy ten plugin. Teraz kopiujemy go na pulpit, wchodzimy w główny folder z serwerem, następnie plugins i ten plik oczywiście kopiujemy do tego folderu. Odpalamy serwer i czekam, aż się wszystko załaduje.
Już się wszystko oczywiście załaduje, konsolę możemy na chwilę zamknąć. Wróćmy sobie znowu do folderu plugins. E, no jeśli posiadamy plugin, który jest odpowiedzialny za uprawnienia, czyli permissions, ja mam permissions bukkit, możecie mieć także permission X lub group manager, to wchodzicie oczywiście w odpowiedni folder, następnie w odpowiedni plik. I tutaj będziemy sobie dodawać uprawnienia, e, właśnie do, od tego pluginu. Tak więc wracamy sobie na stronę podaną w opisie, zjeżdżamy troszeczkę niżej i tutaj mamy oczywiście zakładkę permissions, czyli uprawnienia. E, tutaj mamy taką, no, takie uprawnienie właśnie jak rocketboots kropka boots kropka gold. E, i to uprawnienie pozwala grupie, do której to jest dodane, e, właśnie używać, e, po prostu złotych butów. Tak samo tutaj diamentowych, e, i skórzanych w ten sposób, prawda? Dobra, więc wklejmy sobie, załóżmy do grupy default, czyli do gracza. Ok, wklejamy to. True. I tak możemy sobie dodawać, e, kolejne właśnie kolejne uprawnienia. Na przykład tutaj wpiszmy sobie diamond, true i w sumie tyle. Tak możemy sobie dodawać na przykład diamond, leather, iron i chain, chainmail. E, zapisujemy, zamykamy. No i w sumie nie pozostało nam nic innego, jak tylko odpalić serwer i korzystać z naszego pluginu. Tak więc myślę, że ode mnie to tyle. Dzięki.